Karolina Wójcik po wygranej walki, walce na K S W sześćdziesiąt. Jak wrażenia?
Witam serdecznie. Ja mam wielki niedosyt. Bardzo. No, wiem, co potrafię, że mogłam to inaczej skończyć. No, wyszło jak wyszło. Teraz powrót do treningów i wyciągnięcie wniosków i lecimy dalej.
Gdzieś tam bardzo długo się wycz- wyczekiwałyście, wyczuwałyście na początku. Czy to duży respekt do przeciwniczki, czy po prostu tak ciężko wam było wejść do tej walki?
No właśnie za długo, no. <clears throat> Ta pierwsza runda zdecydowanie była, yy, no nie wiem jak to, no zmulona i za późno się rozkręciłam i właśnie nad tym będę pracować od razu. Wyciągnę z tego konsekwencje, czemu się tak dzieje, i, yy, bo ja ogólnie lubię iść do przodu i czuć tą walkę, a tutaj za późno się obudziłam.
Rezultat jest jednak tak, taki, że masz e, dwa zwycięstwa w K S W. E, jakiś tam pomysł się w głowie kroi, żeby ta walka o pas?
Nie no, ja już powiedziałam, że sama sobie deptam ścieżkę, ja nie będę tu teraz może pokazywać, że teraz dajcie mi pas, po prostu <clears throat> wygrałam kolejną walkę, czekam, co K S W następne zaoferuje i to wezmę.
U was w klubie teraz e, duże perturbacje, zamknięty klub. Wróciłaś do, dobrze kojarzę, do miasta rodzinnego. Jak to wpłynęło na twoje przygotowania?
Tak, do-, tak dokładnie. Y, trenuję teraz w Grappling Kraków, w którym naprawdę zostałam mega przyjęta przez wszystkich. Każdy z tego klubu dołożył cegiełkę do tego sukcesu. Duże zaangażowanie naprawdę. <clears throat> I ogólnie znaliśmy się już wcześniej, bo gdy mieszkałam w Anglii, przylatywałam na urlop do Polski, odwiedzałam ich klub, więc to nie było tak, że, y, świeża u nich w klubie, tak?
Jeśli chodzi o Shark Top Team dwa zero, Ion Surdu, niesamowity knockout. Widziałaś?
Pięknie widziałam, ja już tam stałam z tyłu i rozgrywałam się, pięknie go usadził tym high kickiem. Pięknie, zasłużył chłopak, bo naprawdę wiem, jak ciężką pracę w to wkłada, zasłużył.
Jak ocenisz postawę Oli Roli dzisiaj? Gdzieś słyszałem tutaj na backstage'u, że miała problem z wyczuciem zasięgu. Byłaś od niej niższa, mówi, że przez to miała problem z wejściem w odpowiedni zasięg. Mm, czym cię najbardziej zaskoczyła dzisiaj?
<clears throat> No, nie sądziłam, że będzie, y, w tym klinczu przy siatce. Okazała się tam silniejsza. Myślałam, że łatwiej mi będzie ją obalić czy coś, a okazała się silniejsza. Nie, silniejsza, silna.
Jakie plany teraz na najbliższe tygodnie, miesiące?
Postawiła Mm, oczywiście wracam do Krakowa, biorę się za treningi i lecę dalej. Chcę walczyć szybciej niż <clears throat> co pięć gal. Chcę, żeby te walki były szybciej, bo no, mój debiut był na K S W pięćdziesiąt pięć, teraz mamy K S W sześćdziesiąt i ja dopiero zawalczyłam, chciałam już dużo wcześniej. Ja nie zamierzam stać w miejscu, ja chcę się rozwijać, bo mam swoje cele i chcę brać to, co mi będą dawać i iść do przodu cały czas.
A z tyłu głowy jakaś zawodniczka jest, czy po prostu zostawiasz to osobom z federacji?
Mm, t-, organizatorzy K S W są od tego, żeby mi ustalać przeciwniczki.
To ja może jeszcze spytam, czy był pomysł walki już gdzieś poza K S W?
Jeszcze raz proszę.
W innej federacji niż K S W, czy był już pomysł walki? Ostatnio.
<clears throat> Tak, dostałam propozycję z One Championship. Yy, Ale obecnie właśnie mam kontrakt z K S W. No i One Championship chciał mi dać y, kontrakt na wiele walk, tak? Więc no, jestem w K S W i cieszę się, że tu jestem, że dostałam kolejną szansę. Lecimy dalej.
No dobra, no to życzymy szybkiego powrotu do zdrowia, do treningów i kolejnych sukcesów.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich.